Wiemy już, co zawiera zestaw ze smartfonem Nokia Lumia 920. Przyjrzyjmy się teraz, jak działa ten telefon. Dzięki zastosowaniu dużego ekranu PureMotion o rozdzielczości 1280 na 768 pikseli, obraz na ekranie jest wyraźny i doskonale oddaje barwy. Na ekranie głównym znajdziemy skróty do aplikacji takich jak telefon, wiadomości, Internet Explorer, poczta e-mail, sklep, kontakty, gry, Nokia Mapy, Nokia Nawigacja, Nokia Miasto w obiektywie, Nokia Muzyka, sprytne zdjęcie grupy, kalendarz, muzyka plus wideo, zdjęcia oraz Office. Jeśli chcesz zobaczyć listę wszystkich aplikacji i ustawień, przesuń ekran w lewo lub dotknij ikonę strzałki. W każdej chwili możesz wyszukać żądaną aplikację, dotykając ikony wyszukiwania i wpisując jej nazwę, np. mapy. Aby wrócić do ekranu głównego, wystarczy dotknąć przycisk Start. Klikając w górną część ekranu zobaczysz informacje na temat poziomu sygnału sieci, stanu baterii, połączeń Bluetooth, Wi-Fi i innych. Ikony na ekranie głównym możemy dowolnie przesuwać. Wystarczy przytrzymać przez chwilę wybraną ikonę i już można ją przesunąć w inne miejsce na ekranie. Możemy też dodać do ekranu głównego nowy skrót. Wystarczy wybrać ikonę, przytrzymać ją, a następnie dotknąć opcję Przypnij do ekranu startowego. Gotowe. Ikona pojawiła się na liście ekranu głównego. Usuwanie ikon jest równie proste. Zobacz. Nowa Nokia Lumia 920 posiada przydatną funkcję wielozadaniowość. Wystarczy dotknąć i przytrzymać przycisk wstecz, a na ekranie pojawią się okna otwartych aplikacji. Jak widać, Nokia Lumia 920 posiada naprawdę bogaty zestaw zainstalowanych aplikacji. Ale możesz mieć jeszcze więcej. Jeśli posiadasz lub założysz konto Microsoft, będziesz mógł korzystać z wielu różnych funkcji i dodatków, na przykład ze SkyDrive, nazywanego też dyskiem w chmurze, lub sklepu Marketplace, w którym możesz pobierać darmowe i płatne aplikacje do Twojego telefonu. Smartfon wyposażono również w bezpłatną aplikację Nokia Mapy i Nokia Nawigacja, z którymi szybko odnajdziesz drogę do celu. A to, co można zobaczyć spoglądając na miasto przez wizjer aplikacji Nokia Miasto w obiektywie, pokazaliśmy w filmie Poznaj telefon. Dzięki pakietowi Office możesz tworzyć, przeglądać i edytować dokumenty w formatach takich jak Word, Excel czy PowerPoint, a dzięki usłudze SkyDrive w łatwy sposób zapisywać i udostępniać je w sieci. Nokia Lumia 920 posiada również zainstalowaną usługę klienta poczty elektronicznej, która pozwala odbierać i wysyłać prywatne i firmowe maile, a przeglądarka Internet Explorer wersji 10 zapewnia błyskawiczny dostęp do ulubionych stron www. Dodatkowo smartfon bardzo łatwo zamienić w hotspot. Aparat posiada bowiem funkcję routera Wi-Fi, dzięki której udostępniasz bezprzewodowy internet innym użytkownikom.
Dzięki technologii NFC, czyli komunikacji bliskiego zasięgu, możesz łatwo przesyłać pliki do innego telefonu wyposażonego w NFC. Zobacz, jakie to proste. Wystarczy dotknąć obudowy drugiego telefonu. Na uwagę zasługuje również funkcja Znajdź mój telefon, dzięki której możesz zlokalizować swój telefon i zdalnie zablokować wszystkie dane lub po prostu usunąć je z telefonu. Smartfon posiada również cyfrowy aparat fotograficzny Carl Zeiss o rozdzielczości 8,7 megapikseli z podwójną lampą LED oraz możliwością nagrywania filmów wideo w jakości Full HD. A każdy, kto ma konto w serwisach społecznościowych, na pewno doceni, jak łatwo korzystać z Facebooka czy Twittera, używając Nokii Lumia 920. Nokia Lumia 920 to bardzo wydajny, a jednocześnie oryginalny smartfon. Nowy system operacyjny Windows Phone w wersji 8 na pewno zachwyci Cię swoją przejrzystą formą i doskonałą funkcjonalnością.